Jakiś czas temu postanowiłem zajrzeć do pompy od ciągnika, od pompy od hydrauliki. No i zobaczcie, wykręciłem tylko dwie śruby na te Torxy T50 i to kluczem tym udarowym Milwaukee. A niestety dwie się zerwały, znaczy popsuły się te gwiazdki i musiałem wiercić na frezarce. No teraz zaraz sobie zajrzymy dalej. Jak jesteście ciekawi, to popatrzcie, tutaj ta strona góra. Tu sobie zaznaczyłem punkt, w razie czego zobaczymy, czy się uda to uratować. Ona lekko się obracała, ale się bardzo grzała. Także myślę, że wytarła się ta powierzchnia taka anodowana, utwardzona w aluminium. O, trzeba by to, także to jest nieopłacalne prawdopodobnie. Dobra, teraz dalej spróbujemy to dalej rozebrać. O, wychodzi samo. Widzicie? Mamy teraz te szpilki i teraz spróbujemy, czy te szpilki się wykręcą. Mam żabkę, czy trzeba będzie coś przyspawać i wtedy wykręcić. Zobaczymy. Czy to widać? Zaraz sprawdzę, bo tak kręcę, kręcę i co nie będzie nic widać. To jest. Coś widać, ale troszkę oddalimy. O, żeby było lepiej widać. O, dobra. I zobaczymy, czy wykręcę te szpilki. No na razie za lekko zacisnąłem. Muszę troszkę mocniej zacisnąć. No i widzicie, lekko się obracają. Także tak były zaciśnięte tu u góry. Jak wierciłem. Mogę złapać chyba z powodzeniem, tak? Tylko muszę przestawić sobie zacisk w inne miejsce. O, i teraz praktycznie, teraz to pewnie już, teraz to już ręką by wykręcił. Taki nieprzyjemny zapach tego oleju, takiej spalenizny jakby, coś się spaliło, czy coś, taki olej przepalony. No wiadomo, ileś tam lat wysłużyła się ta pompa. No, zaraz zajrzymy dalej. A, teraz to już mamy prosto. O. Jakby ten, no zresztą wiecie, jak czasami tak olej taki spalony w silniku gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Tak, to mamy tą część Tutaj co się mocuje do korpusu. Odsuwamy to i zajrzymy w to, co nas interesuje. Zobaczymy, w którą stronę to się rozbiera jeszcze dalej. Czy to jest w ogóle musi być rozbieralne? Ach, trzeba w tamtą stronę. O, widzicie, w dobrą stronę stuknąłem od razu. Dobra. O. To jest to. I chodzi o tą powierzchnię, co tam jest w środku. O, już widzę, już widzę, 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 widzę. Wydajmy rękawiczki, bo już się tak nie ubrudzę. Muszę jakąś szmatkę przynieść. Ona zaczęła się tutaj przycierać. O, na tych dwóch. Widzicie, jaka przytarta jest. Na pewno wymiaru nominalnego nie ma. To jest raz. A dwa jest przytarta. Zobaczymy, czy te drugie tutaj w środku. Zaraz zobaczymy. Zajrzę do środka. To było tak. Ją będzie można, no ten, jak to się mówi, wykorzystać jako pompę do hydrauliki jakieś. No. Dobra. O. Odwrotnie. Tak, tak. Tak, tak, o. Tutaj też widać jest poprzycierane. O, poprzycierane. Włożymy to, niech będzie tak jak było. Zobaczymy. Dobra, druga strona. Druga strona. Wyjmiemy klina, bo tutaj możemy... A nie, wychodzi. Wychodzi. Dobra. O, druga strona. Uuu, hu, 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 hu. Tutaj to i zegar przytarł. Tutaj strasznie było przytarte. Zaraz zobaczymy. O, znaczy nie, tutaj na tych czopach nie. Pompa, zęby też wyglądają nieźle. Nieźle. Także jedna strona czopy. No także jakbym miał dobrą część z tej strony od strony tej wałka napędzanego, to by było dobrze. Dobra, znikamy, nie będziemy kusić burz. No ale najważniejsze myślę, że zobaczyliście. Dziękuję.